Bardzo miło mi Was powitać w samolocie typu Beechcraft Baron pięćdziesiąt osiem. Ja jestem pilotem od ponad dziesięciu lat. Swoją drogę lotniczą zacząłem, będąc dzieckiem, kiedy lataliśmy bardzo dużo przez Cypr do Jordanii, gdzie wychowywałem się na Bliskim Wschodzie. I tam zaraziłem się lotnictwem, podróżując cały czas po, od terminala do terminala. I moje wrażenia były na tyle, na tyle wspaniałe w dzieciństwie, że, że zawsze garnąłem się do tego, żeby spróbować latać. Mając już uprawnienia, będąc pilotem zawodowym, postanowiłem wspólnie z kolegami zacząć propagować lotnicze aspekty podróżowania po kraju i od tamtego czasu do dzisiejszego dnia minęło siedem lat, mamy dwadzieścia pięć samolotów w ofercie, mamy siedem śmigłowców, jesteśmy w stanie dostać się praktycznie wszędzie, na każde z ponad siedemdziesięciu lotnisk w kraju i lądowisk dla śmigłowców. Ideą taksówek powietrznych jest, tak jak w przypadku transportu kołowego. Potrzebna taksówka, człowiek bierze za telefon, dzwoni, taksówka się pojawia, dociera na miejsce. To samo jest z samolotami, tylko że na większą odległość. Zdarzyło nam się, że dwudziestego drugiego grudnia pasażer potrzebował załatwić koniecznie sprawę w Rumunii przed Wigilią. Zdarzają się potrzeby natury dziwnej, gdzie wieźliśmy dla pewnej korporacji szesnaście tysięcy maleńkich koreczków do, do soczków.
Pamiętam historię z pewnego czerwcowego ranka, kiedy dostaliśmy zlecenie o piątej nad ranem. Pewna korporacja musiała złożyć na drugim końcu Polski dokumenty do, do przetargu. Od momentu potwierdzenia zamówienia mieliśmy trzydzieści minut na przygotowanie samolotu, zorganizowanie wszelkich zgód. To była jedna, jedno z najszybszych zleceń, które udało mi się do tej pory zrealizować. Posiadam licencję pilota turystycznego, aktualnie jestem na etapie szkolenia do licencji liniowej. Frazeologia lotnicza nie należy do najłatwiejszej, ale wszyscy piloci i osoby związane z lotnictwem znają pewne skróty, których, których piloci używają i potocznie wiemy, kto mm, mówi o benkach, Airbusach czy innych Embraerach, które w nomenklaturze, w słowniku zwykłym są nazwami własnymi producentów samolotów, ale także latamy na cze- Cześkach, Baronach i taki, który stoi za mną, oraz Piperach.
Jeżeli chodzi o koszty, to y, można polecieć bardzo ekonomicznie, bo można tym samolotem polecieć za około pięć sześć tysięcy do Gdańska, a można polecieć odrzutowcem za pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy. Także wszystko zależy od życzeń i od wyobraźni budżetu.
Praca jest nietypowa, na pewno nienormowany czas pracy to, to podstawowy czynnik, dla którego warto związać się z tą branżą. A do tego zapach benzyny lotniczej, czyli kerozyny, która pięknie pachnie.
Z pilotażowego punktu widzenia praca jest bardzo, bardzo ciekawa. Latamy w różne miejsca, to zależy od klienta, nie od nas, dokąd polecimy i często dowiadujemy się o tym na godzinę albo na dwie przed. Z najciekawszych miejsc, do których lataliśmy, to była e, daleka Macedonia, gdzie podejście było z pomiędzy gór nad, e, z nad jeziora. E, Samedan w Saint Moritz, gdzie wchodzi się też przez dolinę i, i widoki są, widoki zapierają dech w piersiach.